Kiechurzy z łóżka do boju, mieczem w dłoń, nie w garściach ganków. Te, ludź! Tu redańska armia stoi. Przejścia nie ma! Nie będziesz kradnął łodzi. I gdzie ta redańska armia? No, przecie tu stoję! Co ludzi nie widzi? Zaciągłem się do armii króla Radoswida V. I mam rozkaz bronić łodzie. Hmm, te łodzie są w marnym stanie. Miałem bronić łodzie, ale nie było drewna na ten taki płot do brony. Ale były łodzie. Zrobiłem płot z łodzi i teraz łodzie bronią się same. Kto cię zwerbował do redańskiej armii? Żadnych werbli nie było, ale były żołnierze. Setnik mówi, pilnować łodzie, bo ich chłopi mogą ukraść, bo to ich. Ja nie rozumiem. A ja chyba tak. Skonfiskowali te łodzie chłopom i bali się, że chłopi będą próbowali je odebrać. Co było dalej? Setnik poszedł, a a żołnierze pili i tak śpiewali, że ho, ja słucham, ale chłopi przyszli z kosami. Ja chcę pomóc armii. Idę, a wtedy chłopi w krzyk, żołnierze w krzyk, a ja wcale nie mocno. Ale oni leżą, żołnierze też. Ale rozkaz był pilnować łodzie. To ja pilnuję! Ja teraz żołnierz jak się patrzy! I nawet e, śpiewać umiem! I śpiewać? Nie, już słyszałem, nie trzeba. A gdzie są ciała? Żadnych tu nie widzę. Ja był głodny. Brzydko marnować jedzenie. Chłopów nie szkoda, kolegów trochę szkoda, posiłku nie szkoda. Rozumiem. Wojna rządzi się swoimi prawami. A ludź też żołnierz? Mm, nie. Ja mogę cię zrobić żołnierz. Wtedy ja setnik. Ja mówię przynoś farbę! I ludź przynosi farbę. A, jaką farbę? O czym ty mówisz? No farbę. Czerwoną i białą. W mieście mają. Ale ja nie mogę iść. Bo jak pójdę, to chłopy za łodzie zabiorą. Złe chłopy. Spróbuję zdobyć tę farbę. Dobry ludź. Armia Redańska Ci tego nie zapomni. Jedź jest Pan przysięgę król radowicz wsyła Cię. Sędz na potęgę, możesz wszystkim chwalić się.